Została podpisana umowa z firmą ASA, która wygrała przetarg. Był to przetarg powyżej progu unijnego, dlatego procedury są wydłużone i trwało to długo. Od 1 lipca odpowiedzialność za odbiór odpadów komunalnych od mieszkańców przejmuje firma ASA. Jest to firma z Tarnobrzega, firma o rodowodzie zagranicznym. Zmienia się przede wszystkim kwestia dotycząca finansowania, ponieważ nie będzie już umów od 1 lipca i nie będzie faktur za odebrane odpady, tylko mieszkańcy będą płacić podatek śmieciowy w kwotach ustalonych uchwałą Rady Miejskiej. Ponieważ dzisiaj została podpisana umowa, to od dzisiejszego dnia odbiorca, firma ASA, bierze na siebie obowiązek poinformowania wszystkich mieszkańców, którzy złożyli deklarację o terminach odbioru odpadów zmieszanych, czyli chodzi o kubły. Zostaną również mieszkańcy poinformowani w najbliższych dniach o terminach odpadów zebranych selektywnie. Również w najbliższych dniach nieruchomości, które zostały zgłoszone jako nieruchomości, na których będzie prowadzona selektywna zbiórka odpadów, będą wyposażane w komplet worków. W przypadku miasta 5 worków, w przypadku wsi worków 4. W mediach, w telewizji słyszymy przeróżne opowieści na ten temat. Mieszkańcy obawiają się, że jak źle posegregują śmieci, to będą płacić kary, bo tymi karami straszy się w mediach. Otóż chcę poinformować, że w naszej gminie będzie obowiązywał półroczny okres przejściowy, czyli do końca tego roku. Pomyłki w segregowaniu śmieci, przypadki, gdzie ktoś wrzuci szkło, butelkę szklaną czy inne opakowanie szklane do śmieci zmieszanych, ktoś wrzuci papier do śmieci zmieszanych czy wrzuci plastik, nie będą traktowane jako brak segregacji, jeżeli obok kosza będą wystawione worki właśnie z posegregowanymi odpadami. Musi być okres na to, żeby się mieszkańcy przyzwyczaili do nowego systemu. Oczywiście, że ci, którzy korzystali do tej pory z selektywnej zbiórki odpadów i mieli dostarczane worki, wiedzą, jak to robić. Natomiast ci, którzy zadeklarowali, że będą segregować, a do tej pory tego nie czynili, mają wątpliwości i mieliśmy przykłady takie, że ktoś, słysząc w telewizji czy w radiu, że będą kary, przychodził do nas do urzędu i mówi tak: ja wypełniłem deklarację, że będę segregować, ale wolę płacić za niesegregowane, niż płacić potem kary. Myśmy uspokajali te osoby, żeby nie dokonywały zmian w deklaracjach, bo przez pierwsze pół roku nic nie będzie się dziać. Zresztą dzisiaj w rozmowie z odbiorcą śmieci też ustaliliśmy ten okres przejściowy półroczny na to, żeby nabrać pewnego doświadczenia w segregowaniu. Pojawiają się pytania tego typu, czy kubek po śmietanie bądź po jogurcie czy kefirze, który zawiera resztki zawartości, wrzucać do worka na plastik czy od odpadów zmieszanych? Oczywiście, że do odpadów zmieszanych, ale jeżeli ktoś ten kubek umyje, to wrzuci go jako odpad plastikowy, jako opakowanie plastikowe Do worka na plastik. Nie wolno wrzucać do worka na plastik zawartości kubka, w którym był jogurt przeterminowany, pojawiły się pleśni i ktoś wrzuca to do plastików. Takie przypadki nie powinny mieć miejsca. Oczywiście na początku z tego tytułu kary nie będzie. Obowiązkiem firmy, która wygrała przetarg, było przekazanie informacji, to co mówiłem o grafikach, ale także przekazanie informacji w postaci ulotek, precyzyjnej informacji co do sposobu segregowania śmieci. I taka informacja ze strony wykonawcy tej usługi pojawi się w przyszłym miesiącu. Niemniej jednak wydałem polecenie kierownikowi referatu ochrony środowiska, żeby opracować taką informację, która trafia dzisiaj na naszą stronę internetową wraz z informacją dotyczącą informacji przekazanych przez firmę ASA, jak również dzisiaj Państwo sołtysi otrzymali już te informacje dotyczące segregowania odpadów i także zwrócimy się do redakcji tygodnika Korso Kolbuszowskie, żeby w najbliższym wydaniu w środę również taka informacja pojawiła się. Dlaczego dopiero dzisiaj? Dlatego, że dzisiaj podpisaliśmy umowę. Stąd też wcześniej nie informowaliśmy, bo trudno było przewidzieć, czy dojdzie do zawarcia umowy, a gdyby nie doszło do zawarcia umowy w dniu dzisiejszym, to by oznaczało, że przez jeden miesiąc, przez lipiec, odbiorem odpadów komunalnych zajmowałby się jeszcze Zakład Usług Komunalnych w oparciu o dotychczasowe rozwiązania, bo potrzebowalibyśmy około miesiąca, żeby przeprowadzić procedurę związaną z możliwością zawarcia umowy z firmą Dezako bez potrzeby przeprowadzania kolejnego przetargu.